No witać, witać <laughs> w ten piękny, rześki poranek. Tam już słoneczko wschodzi. Ma być dzisiaj piękna pogoda, słonecznie. Ma też wiać, już nie tak mocno jak wczoraj. No ale do przejechania. Ostatnia, czwarta edycja tegorocznej Robinsonady, Robinsonada Wielkopolska. 157 km trasa, numer startowy 207. Link do śledzenia, do pchania kropeczki już podałem. Tak więc już teraz też z góry jeszcze raz dziękuję za kibicowanie, za wsparcie. Przydaje się. Ze mną na trasie będzie jechał Stanisław. Czekam na nim. Ładujemy się za chwilę do samochodu i lecimy. Oczywiście jedzie ze mną magnesik, bo trzeba wrócić na miejsce startu. Tu jeszcze odbierają pakiety startowe. Tam jest kawka, herbatka ciepła do wypicia. I to jest tak, jak ktoś nie pilnuje wiadomości na bieżąco, to potem się <laughs> dowiaduje na miejscu, że po przyjechaniu będzie mała niespodzianka, o której wam powiem, jak już będę na mecie. Tracker odebrany, zaraz polecimy. Obok mnie Paweł. O, Stanisław poszedł do przodu. Reszta ekipy, wszyscy powoli startują, odbierają trackery. A co będzie, to będzie na trasie. W każdym bądź razie na razie jest rzeźko. <laughs> Ale taką lubię temperaturę, więc nie ma co narzekać. Magnesik z przodu będzie nagrywał, jak wyjeżdżamy. Od razu z góry przepraszam, że nie ująłem jej materiałów, które były na Łódzkiej.
Można przejść troszeczkę bliżej w stronę startu.
W każdym bądź razie w tym roku się poprawię, znaczy na tej imprezie się poprawia. Zgodnie z życzeniem przechodzimy troszkę bliżej startu, czyli będzie krótsza droga do pokonania.
Kilometrów do swojego życia i życzę Wam, żeby to były kilometry pełne fajnych przygód i fajnych wspomnień. Powodzenia. 3, 2, 1, go! W drogę!
Pa, kochanie.
Pa, kochanie. Baw się dobrze.
No to wystartowane, lecimy. Chłodzik taki, kurna. Przydałoby się w końcu, żeby to słoneczko wyszło gdzieś wyżej. Za mną <laughs> cała nasza grupa. Przede mną jest i Stanisław. Tak sobie lecimy, dolatujemy za chwilę do Serafitek. No i dalej ścieżkami rowerowymi kierunek do Rusałki. No właśnie jesteśmy na Edwardowie. Minęliśmy lotnisko. Pierwsze światełko. Nie, nie pierwsze już, ale zielona fala nam dopisuje. No właśnie mija godzina i 5 minut, jak jedziemy. Obok mnie jedzie Stanisław. Przejechaliśmy właśnie Dąbrówkę. No i wlatujemy w szutrową w kierunku Lusowa. Za chwilę prawdopodobnie Lusowo, Lusówko, Zborowo, pierwszy pit stop. Tam się odezwę. Miłego. No i jesteśmy, pierwszy pit stop, plaża owocowa w Zborowie. Tak sobie dojeżdżamy powoli. Tutaj będzie zupeczka pomidorowa, czyli coś ciepłego na rozgrzewkę. A jak? A co? A kto bogatemu zabroni? Albo inaczej, kto biednemu zabroni? Niech się teraz szlachta patrzy, jak się bieda bawi. <laughs>
200 metrów skręć w lewo, droga nieutwardzona.
Zupka pomidorowa. Trzeba wciągnąć, bo co? Potem co będę? Bo potem co będę? Trawę wcinał? Tutaj, o. Owocowa plaża. Taki plaż owocowy nie ma w żadnym zakątku naszego kochanego kraju. Ale co? Ten doda skrzydeł, pomidorówka doda, nie powiem.
Witać, witać na trasie. Drugi pit stop. Stoliczek, batoniki, żele, woda kokosowa. Kto co lubi. Można sobie zrobić herbatę, kawę. No teraz jest ten gorszy odcinek drogi, bo niestety pod wiatr. Mam nadzieję, że to się troszkę podwraca. Sobie lecę teraz chwilę odpocząć, odsapnąć. Ze Stanisławem dzielnie walczymy. <laughs> Co tu więcej? Lecimy za chwilę dalej. No i tak sobie lecimy. Zostało mniej jak 50 km do mety. Z nami tutaj jedzie kolega. A, widać go teraz. Pozdrowionka. Za chwilę będziemy mieć dobry podjazd na Morasko, a potem długa, długa z górki.
No i tak jak widać po tych pylonach, <laughs> jesteśmy na kładce w Czerwonaku. Chwilowy pit stopik, trzeba odsapnąć. Pogoda jest bajdacja, normalnie to jest. Nie jest gorąco, jest fajnie, aczkolwiek ten wiaterek, no czekamy, jak już tam okolice Swarzędza będziemy jechać, to już pojedziemy z wiatrem, czyli ta końcówka już będzie bardzo odpoczynkowa. Do zobaczyska pewnie na mecie, bo to zostało już nam tylko 30 km. Pewnie jakieś zdjęcia wpadną, ale odezwę się później. Robisz filmik, a ja wam zrobię zdjęcie. No, a to Robinsonada Wielkopolska ukończona. Medal złoty, bo tylko taki się liczy. Oczywiście nie ma pierwszego miejsca, ale te kolory dla Robinsonady Wielkopolskiej były przeznaczone w tym roku. Złote <coughs> skończone. Organizator zapewnił niespodziankę, o której mówiłem na samym początku. Dlatego do niej wracam. Dla tych wszystkich, którzy ukończyli Robinsonady, wszystkie cztery edycje, począwszy od mazowieckiej, później toruńska, łódzka, no i wielkopolska. Każdy z tych uczestników dostał puchar okolicznościowy.
Dla tych, no ja się powtarzam, ale dla tych, co 4 ukończone. Było warto. Mega impreza, mega organizacja. Robią to zajebiści ludzie. Ludzie, którym się chce. Jeżdżą po Polsce. Organizują to dla nas. Czego chcieć więcej. Wielkie dzięki. Do miłego kiedyś tam na trasie.
Proszę się nie wyrażać.
Radek, chodź też w środku z nimi.
To czat GPT tam. Czat GPT to wyrzuci.
Taka pamiątka z takimi VIP-ami. <laughs>